Witajcie, Gumienniak Artur Piecowy z tej strony. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jak zaoszczędzić do 900 zł na solarze naszym pięknym. Oczywiście tutaj nie będzie czegoś takiego, że spadną Wam rachunki za prąd albo gdzieś po prostu zacznie srać złotem po przyciśnięciu jakiegoś guziczka. Chodzi konkretnie o co już wyjaśniam. No, dokładnie rok temu byliśmy tutaj na solarze, gdyż wtedy, jak pamiętacie, uległ uszkodzeniu sterownik. Zdrutowaliśmy po prostu zwykłym przewodem do pompy, tak żeby się solar nie przegrzewał. Znajdziecie tam gdzieś link w opisie, a poza tym na moim kanale jest ten, chyba to się nazywa awaria solara, jak co robić. Tak, tak się nazywa. No to sobie tam znajdziecie. O co chodzi z tym glikolem. Ale tak, włączyliśmy pompę. Klient miał ciepłą wodę przez tam parę dni. I co jest najważniejsze, glikol nie wchodził, nie przegrzewał się właściwie, nie? Czyli solar nie był w stanie stagnacji. A co za tym idzie, nie zużywał się termicznie, czyli jakbyśmy na przykład to zostawili tak jak było, to wtedy glikol mógłby ulec przegrzaniu i tam rozwarstwieniu i ogólnie trzeba było go wymienić. Natomiast takie załatwienie sprawy oszczędza nam jakieś 400 zł. Nawet 400-500 zł w zależności od wielkości solarów i od tego, ile trzeba nam glikolu. Kolejną sprawą odnośnie tego glikolu jest tak, no nie ma czegoś takiego, bo też się z tym spotkałem, że na przykład no, rozmawiam z kimś na temat solara i mi mówi, że po 5 latach trzeba wymieniać. To jest kompletna bzdura. Nie ma czegoś takiego jak wymiana co 5 lat, nie? Tylko chodzi o to, że trzeba co jakiś czas zrobić serwis solara. Jeżeli mamy solar dobrze skonfigurowany, czyli dobrze napełniony, odpowiednie ciśnienie w naczynku, nie ma żadnych nieszczelności, albo nie ma jakichś tam głupot porobionych typu odpowietrznik na solarze. Już szczegóły może nie będę się wdawał, no to ten glikol nawet jeżeli będzie w stagnacji, to on to się nie przegrzeje, nie? Natomiast nie można stwierdzić tak z kosmosu po 5 latach do wymiany glikol. Nie ma takiej możliwości. Do tego pobieramy sobie próbkę i na przykład takim urządzeniem, reflektometrem, to jest punkt zamarzania, to wtedy widzimy No pobiera się próbkę tutaj na szybkę. Jak będzie dużo lajków, to zrobię filmik, jak to sprawdzać, nie? I oczywiście pH, bo jak mamy kwaśny glikol, to też jest źle dla instalacji solarnej. Także no już widzicie, że nie ma czym, jak się zastanawiacie, czy trzeba ten glikol wymieniać, czy nie, no to po prostu trzeba wezwać serwisanta, czyli mnie, i ja to wszystko zbadam, nie? Także no po prostu jak będzie jakiś serwisant na tym i po prostu na waszym solarze, to po prostu musi zbadać za pomocą reflektometra i za pomocą pH. Czyli tak, reflektometr punkt zamarzania i pH kwaśne. No zrobię filmik, to jak się bada glikol, to wtedy będziecie mieli konkret, nie? Teraz tak, kolejną sprawą odnośnie oszczędności jest sterownik. Tutaj był, może pokaż tutaj, nie? Tutaj był założony sterownik taki powiedzmy za 600, nawet do 800 zł, zależy jakiej firmy. A my znaleźliśmy za 300 zł, bo tak, to urządzenie jak gdyby tylko steruje, ten sterownik ma sterować pompą oraz grzałką, nie? Może sterować grzałką. I wystarczy, bo tutaj nie ma jakiejś tam dodatkowej pompy, czy pompy cyrkulacyjnej i tak dalej. Dodatkowo dobraliśmy sterownik kompatybilny z czujnikami. Także klient zyskał, nie dość, że nie musiał wydawać dużo pieniędzy na sterownik, nie? Czyli powiedzmy ten sterownik tam za 250, za 300 zł, a taki, co był poprzednio, kosztowałby 600-700, prawda? W zależności od sklepu. No i tak, z tymi czujnikami, jeżeli są kompatybilne sterowniki, no to tak, kupujemy sterownik i pyk, pyk, przemieniamy, nawet przewodów nie trzeba tego zamieniać, a dodatkowe czujniki, bo czujniki są zawsze w zestawie, oszczędzacie, prawda? No to prosty rachunek. Glikol od 400 do 500 zł, w takiej małej instalacji domkowej, bo tam jak jest więcej solarów, to już inna jest ten. No i akurat tak się składa, że sterownik powiedzmy zamiast płacić 600, to płacimy 300, czyli 300 zł. Czyli razem mamy 700-800 zł oszczędności na sterowniku i na wymianie glikolu, gdyż tam powiedzmy nie trzeba tego glikolu wymieniać, nie? Także ode mnie macie, wszyscy ode mnie macie minimum 700 zł z solara, a no to chyba zasłużyłem na jakiegoś lajka czy udostępnienie, nie? W skrócie LSU. Lajkuj, subskrybuj, udostępniaj. Na razie, dzięki, cześć!